Szybko.
Co ty kurwa mu dajesz, ty jaki kurwa debil jebany ty.
Dał!
Kurwa bym ci zajebał, ale szkoda mi kurwa.
Łyka! Ły...
Ale łyk, Rafi.
Łyka kurwa zrobił, kurwa.
Rafi, ja jestem
Rafał!
No, no.
trzeźwy, kurwa.
Rafał, pamiętaj jedno. Bo jestem kurwa doświadczony, kurwa.
Nigdy nie wolno przerywać.
Nie wolno przerywać. Łyka może zrobić, że aby nie przerwać. Bo go zawał jebnie. Rozumiesz, co to znaczy?
Albo zapaść.
Albo zapaść. Nie wolno tego robić.
To cię trzeźwy jak świnia, kurwa.
Tuż to nie jest wódka. To jest tylko nalewka biedna.
I więcej nie dostaniesz, o chuju!
Pierdol się, kurwa.
A ja mam, i co?
No i maj.
A i co? I do widzenia cfelu.
No. Będziesz miała.
A, nie dostaniesz.
Tak.
Oprócz Rafała i moje.
Tak. Ra
Bo my się dołączyli z Rafałkiem.
Rafał nie pije.
Ale ty kurwa co pięć minut mu dajesz jełopy.
Nie, ja nie daję.
Nie, nie daj co
Nie, Rafał.
Rafał, ja nie daję.
pięć minut.
Ja to biorę do, na Czeczenię.
Rafał,
Dobra, nie
Na Czeczenię to biorę.
Rafał, czekaj!
I chuj.
Urząd Miasta Ełk wpłacił cztery złote.
O.
Panie Stanisławie, przypominamy, że trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ubiega termin zwrotu puszek zebranych przez pana.
Na Czeczenię to zbieram. Nie chuja. Nie twoja, nie ruszam. On mnie pamięta, a mnie kocha. I tak jest.
A tak poza tym miało cię tu już od rana nie.